Dzień dobry moi drodzy, witam was na moim kanale. Pokazuję wam pazurki, bo słuchajcie, właśnie wróciłam z paznokci. Są tak cudowne, proszę bardzo, różowe z białymi kokardkami. Ja się pytałam Martyny, mówię, Boże, a jak ja przebieram tak w tych ciuchach, to mi nie odpadną? Ona mówi, nie odpadną. Mam na akryl czy na coś takiego przyczepione? Więc słuchajcie, są tak słodkie, przepiękne. Chciałam was przywitać w, w normalnym takim vlogu i zaprosić na vlogaska. Na vlog, no już chciałam na vlogmaska powiedzieć, słuchajcie, vlogmaski, vlogmaski mi siedzą w głowie i wiecie co? Chodźcie, pogadamy o vlogmaskach. Słuchajcie, co do vlogmasów, no to vlogmasy będą oczywiście, ale ja się zastanawiam, gdzie zacząć, co zrobić. Miałam taki jeden pomysł, ale tu wchodzi na to, że Filip będzie pracował. Ja sama nie pojadę, wiecie o co chodzi. I kurde się troje, dwoje, mówię, nie wiem jak to zrobić, ale vlogmasy ogółem będą. Zaraz pokażę, jak mój dom już wygląda, bo moja mama troszeczkę... Fiu, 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 fiu. O, w ogóle zaraz wam powiem, e, jak ja się pokłóciłam z mamą, jak ona wróci. Filip, co to mówisz, że jej mama, co mamy?
Dwie krople wody.
Czemu?
Tak samo. Ona na tatę, tak samo jak ty na mnie.
A wy co?
A my jesteśmy, no my jesteśmy jedyni normalni.
Jak potem się godzimy?
No i później my z kwiatami. No ja nie wiem, jak to wychodzi, właśnie trzeba się zbuntować tutaj.
Z moim tatą robisz bunt?
No trzeba będzie chyba.
Pokażę wam kwiatki, jakie mam, dwa wazony stoją. Miałam powiedzieć, że to nie z kłótni są, bo to nie z kłótni, to są po prostu, <laughs> dostałam po takie po prostu. Przepiękny, ogromny bukiet z hortensją, z różyczkami. On już tutaj stoi troszeczkę, proszę bardzo, z białymi różyczkami. Tam z tyłu jest jeszcze jest różyczka i stoją dwa, moi państwo. Tak mnie kocha mój chłop. Ja go też kocham. Chciałam mu dzisiaj zrobić prezent, ale nie zdążymy, słuchajcie. Nie zdążymy. Poza tym ostatni odcinek był, że mu robiłam prezent. On nie może być tak za często rozpieszczany, bo się jeszcze przyzwyczai. Ojejku, jesteście tacy przyjaciele, tak? On to już w ogóle cały czas jest na górze i on bał się chodzić do, do drugiego pokoju. A teraz? Niusiu, pójdziesz ze mną? Chodź. Powiem Mateuszowi, że nagrywamy odcinek, tak? Jesteś! Jesteś! Oho! Oho! Patrz, gołąb jest tutaj, patrz Mateusz! Patrz, patrz, patrz! Odleciał, nie ma, co to się wydarzyło, Niusiu? Co to było? Reaction, proszę na moje paznokcie, bo są przepiękne. No powiedz, że są ładne. No zajebiste są.
Super, super.
No, a nie są ładne?
No takie jak ten case ostatnio, co otwierałaś.
No. <laughs> Słuchajcie, pod case'a mam.
No.
Jak ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to był haul case'ów z Shein, to tam był taki case, słuchajcie. Więc pod case'a sobie zrobiłam paznokcie. Chodź, idziemy dalej.
A jak gołąb przyleci, to kto tu obroni?
Niusiu, a jak gołąb tu przyleci, to kto obroni? Byłam u fryzjera, ale już się rozczochrałam, słuchajcie. Idę się wykąpać, ogarnąć się. Dzisiaj mamy dzień odgruzowywania się. Byłam u fryzjera, zrobiłam sobie nowe pazurki, idę się kąpać, przyszły mi nowe płyny, ale te takie, słuchajcie, te takie nowe, nowe, których zapachów nie znam, To zostawiłam w Malborku, ale tutaj mam, słuchajcie, te Into the Night. One mają tylko nową grafikę, już wam pokażę. Ogółem moim ulubionym no to jest In the Stars, ale ich nie było na promocji. Jeszcze raz wam powtórzę, Bath and Body Works są bardzo często promocje. Kupujcie tylko na promocjach. Teraz było, że dwa plus dwa i proszę bardzo, proszę Państwa, to jest do mycia się, a to jest balsam. Jest po prostu nowa cała oprawa graficzna. Jeżeli chcecie taki mocny zapach, taki cięższy, to Into the Night jest bardzo, bardzo takim zapachem cięższym, bardzo takim ładnym, wieczorowym i one naprawdę pachną. I nawet bez balsamu, jak się umyjecie, to nie jest reklama jak coś, ale bardzo bym chciała współpracować z Bath and Body Works. Tylko umyjecie bez balsamu, to i tak pachniecie już. Filip od razu czuje, jak ja wchodzę i pachniecie tak, wiecie, tak dłużej, nie? Balsam to już w ogóle cały dzień trzyma, a mgiełka. Moi Państwo, dwa dni się myć nie musicie. Ale mam jeszcze Dark Kiss i jest przepiękny ten zapach Dark Kiss też. Także polecam. Taka polecajka ode mnie. Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Słuchajcie, byłam w Malborku, ale przyjechałam sama. Wróciłam, bo mam lekarzy i tak dalej. I słuchajcie, tego w kamerze nie widać, bo ona robi takie wygładzenie na twarzy. No, ja sama, znaczy myślałam, że, nie, że od to niewyspania są takie oczy, że wiecie, bo ja się strasznie nie wysypiam. Jak jesteście na bieżąco z odcinkami, to wiecie, że ja już od kilku tygodni mam, bo kilka tygodni to ja wam stawiałam, to już od kilkunastu tygodni mam ten problem ze spaniem. No i myślałam, że mam takie oczy od spania, takie sine, usta mi się robią takie białe. No ale słuchajcie, jak byłam wtedy na tych badaniach właśnie na bezsenność, że sobie wpisałam w internet, jakie badania krwi na bezsenność, no i zrobiłam te i wyszło mi zupełnie co innego. Myślałam, że wiecie, czegoś brakuje, żelaza czy coś trzeba dodać i będzie okej, a wyszło mi, że mam trzysta razy więcej trójglicerydów niż jest norma i to było parę tygodni temu. Teraz moja mama mówi, że mam ich o, o, o wiele więcej, że wyglądam naprawdę okropnie, masak... no jeszcze wyglądam okropnie, no wiecie o co chodzi, że wyglądam masakrycznie, noce mam bardzo złe, no naprawdę, chodzę niewyspana cały czas, to wychodzi na to, że to jakieś te trójglicerydy aż tak mocno mieszają w organizmie. No i co, chciałam się umówić wczoraj przez znanego lekarza do jakiegoś internisty, ale nie było żadnego terminu i idę do normalnego lekarza rodzinnego, ale on już raczej na dzisiaj nie będzie miał terminów. Jest dziewiąta pięćdziesiąt, więc jak zadzwonię, to oni już nie będą mieli na pewno terminów. Będą mieli na jutro, ale dzisiaj jeszcze idę do swojej psychiatry, tak po prostu na wizytę. No i co? No i jest dzisiaj, o Jezu, okropny dzień, nie? Bo zaraz jest tego. Zaraz, słuchajcie, podatki trzeba rozliczać, więc jest <laughs> znienawidzony dzień dla przedsiębiorców. Ale jedziemy do domu i będziemy drukować wszystkie faktury. Także ja jestem przemęczona, jak, jak zawsze narzekam na wszystko. No ale ja już myślałam, że to już wszystko przeszło, bo czytałam o tym, te trójglicerydy to nic poważnego. Mama mówi, że to mi grozi udarem albo zawałem. Także zobaczymy, pójdziemy, zapiszemy się do lekarza, ale teraz jedziemy do domu zrobić te wszystkie dokumenty i zawieźć księgowej, niestety. Dobra, ale wiecie co, jak ja byłam w tych szpitalach albo tak dalej, te depresje miałam, to nie było tego aż tak dużo. Nie fajnie, no bo będzie wiadomo dużo z opłaty, ale z drugiej strony się człowiek cieszy, że tyle tego jest. To są te, te faktury, słuchajcie, kosztowe, kosztowne, kosztorysowe i Jezu, ja nie wiem, po prostu żyję w innej rzeczywistości, naprawdę. I zobaczymy, jaki podatek nam wyjdzie, jaki V A T nam wyjdzie. To dopiero jest pytanie, moi państwo. Jadę wszystko zawieźć, szybko to zrobię, żeby było z głowy. Masz?
No.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tu musiało być wydrukowane. I zajedziemy chyba do galerii, słuchajcie, bo musimy kupić dezodorant, bo skończył się ten mój ukochany dezodorant, więc zajedziemy sobie do galerii przy okazji. Dzień dobry, witam się z wami kolejnego dnia. Wczoraj nie byłam w tej galerii, dzisiaj pojedziemy jak coś, ale wczoraj miałam tak słaby dzień, no masakra, o osiemnastej poszłam spać, miałam tak słabą noc. Ale ja już nie będę o tym narzekać, bo to naprawdę, Boże, to już przechodzi samo siebie. Ale słuchajcie, z informacji takich to byłam właśnie u lekarza psychiatry, no i mówię o tym dalej, że jest to bezsenność i tak dalej. Już mam takie leki, że już nie da się mocniejszych. No i też myślałam o tej klinice snu w Warszawie, ale moja pani psychiatra odradziła mi to, bo powiedziała, że tam po prostu dają kolejne uzależniające leki i tak dalej, więc no zobaczymy. To też mam powiększone bardzo mocno jeszcze te trójglicerydy, jeszcze mocniej się okazało, więc będę szła z tym do lekarza. Być może jeżeli to unormujemy, to to było przyczyną tej bezsenności, także mam nadzieję, że to jest właśnie to tą przyczyną i że jak to unormuję, to będzie wszystko dobrze. Ale w każdym bądź razie dzisiaj jest już lepiej i dzisiaj jedziemy na te zakupy. Musimy kupić na pewno dezodorant z kalendarza adwentowych w ogóle. To słuchajcie, nie będzie otwierania takiego osobnego kalendarza adwentowych, tylko po prostu będą kalendarze adwentowe na vlogmasy. I ja myślałam o kalendarzu adwentowym Zalando. Jest dostępny, bo go nie było, ale jest dostępny i pamiętam, że dwa lata temu był zajebisty, ale ponoć w tym roku nie jest taki fajny. Z Sephory mi się podobał. Był naprawdę bardzo fajny, więc nie wiem, czy może dzisiaj nie wybierzemy się do Gdańska na zakupy. Że nie pojedziemy do Elbląga do galerii, tylko może do Gdańska? Nie wiem, coś tego, albo w osobnym odcinku to zrobimy, a dzisiaj po prostu pojedziemy do Elbląga. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie. W każdym bądź razie ja sobie od siódmej już nie śpię, już miałam nawet live'a. Dior oczywiście jest ze mną, także tak to wygląda. Dobra, ja już jestem gotowa, już napryskałam tyle perfum, kombinezon, torebka, okulary, nie wiem po co mi po prostu mam. Po prostu mam włosy zaplątane, więc zaplątane, niewyprostowane, a jadę do sklepu. O, tu mam szalik, bo słuchajcie, szukam szalika. Ja się wszystkimi wysługuję, a ja wam pokażę tutaj kolegę. To jest kolega tutaj. To robi kolega. To robi kolega. Bajzel jak sto pięćdziesiąt. A ja jestem ogarnięta, oglądam jakiegoś Mike Tyson, czy jakaś walka, czy coś, a ja szukałam szalików. Teraz robię za kuriera futerko czekoladowe z mojego butiku. Już chyba nic nie zostało. Ja mam białe, ale białych na pewno nie ma. Czekoladowe i czarne były teraz, ale to jest chyba ostatnie czekoladowe. Czekajcie, teraz obrócę kamerę. Jedziemy przy okazji zawieźć y, Oliwii, bo ona napisała, że by bardzo chciała te futerko, także ja jej w ogóle powiedziałam, że okej, odłożę, ale nie powiedziałam nic, że przywiozę, czy coś, czy kiedy, czy jak. Ona też pisała wczoraj, także zrobimy jej niespodziankę. Ona nie wie o tym, że przywieziemy te futerko, także jedziemy jej dać. Już mi się humor polepszył. Nie wiem, słuchajcie, ja <laughs> jestem, nie wiem nawet jak się wysłowić. Ja naprawdę jestem jakaś dzisiaj taka I wczoraj taka, ale zaraz będzie, że się cały czas żalę nad sobą, także się nie odzywam. <laughs> Nie no co, że się żalę nad sobą, po prostu mam gorszy dzień, to mam. <laughs> Ktoś mi w ogóle napisał, że ty te gorsze dni to masz codziennie. A tam widzowie odpowiadali, bo ona ma depresję, ale nie no, słuchajcie, po prostu tak jest teraz i tyle. Wiecie, co mnie teraz martwi? Tylko jedna rzecz, że jest znowu jedna kreska w baterii. Czy znowu ten akumulator pada? Nagrywając ten odcinek, robię tyle cięć, tyle gadam i potem mówię, że to nie jest na nic, że ta kamera może się rozładowywać, <laughs> więc jedziemy do galerii na zakupy i nie wiem, czy mi się kamera nie rozładuje. Oby nie, oby nie, bo ja naprawdę ten odcinek nagrywam już bardzo długo. Dojść do ładu nie mogę, dlatego to tyle trwa. No, nawet ja dojść do ładu słownego nie mogę u siebie. I nie, nie jestem na jakichś, wiecie, mocnych lekach, czy ktoś mi na live pisze na przykład piłaś coś, tego, tego. Nie, słuchajcie, nie. Ja po prostu teraz przechodzę taki okres, nie wiem, jakiś dziwny. Dzisiaj też idę, mówiłam, do pani ginekolog o siedemnastej, jest trzynasta dwadzieścia. Nie wiem, może ta wkładka, jeszcze hormony. Nie, no chociaż moja pani ginekolog to jest zajebista, ona wszystko wie, co i jak, ona zawsze mnie bardzo dobrze prowadzi, pani Iza zawsze wszystko dobrze robi. Nie wiem, więc po prostu moje. Dobra, wchodzimy do salonu, jest Oliwia. Jest Oliwia, czekajcie. Dzień dobry!
No, witam zlecenie.
La Cruella, La Cruella Kurier.
No, dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę bardzo.
Piękne. Muszę, muszę przymierzyć też. No, kochana.
Pokaż. Nie, no tak to.
Piękne, nie? Szukałam takiego koloru w ogóle, wiesz?
Tak? A to jest ostatnia, ostatnia sztuka.
No, ale piękne.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Buźka.
Dobra, jesteśmy w galerii, ale słuchajcie, jeszcze Oliwka miała klientkę i pani też się zapytała właśnie o te futerko, ale nie ma, nie mam już dostępnych, ale może jeszcze będę mieć. Także obserwujcie profil laqruella na TikToku i na Instagramie, bo możecie kupować i wiadomości prywatnej, i po prostu na live'ach na TikToku, nie? Bo live'y są środa, sobota, osiemnasta, ale możecie też kupować poza live'em wiadomości prywatnej. I zmierzamy do Douglasa. Ej, jest minus trzydzieści na bestsellery i zestawy. Ciekawe, czy ten jego <laughs> red flagowy zapach Dior Sauvage jest przeceniony, bo w ogóle pomyślałam, o, tutaj są pokazane, nie, nie ma go. Ale ogólnie pomyślałam, że zaraz są Mikołajki przecież i na Mikołajki by dostał. On i tak nie ogląda moich odcinków, więc się nie dowie. Widzę, co jest przecenione. Moje Prada Paradox jest przepiękny. Pokażę wam, co mam. Mamy Pradę. On jest przepiękny, ale krótko się utrzymuje, ale jest przepiękny. Słuchajcie, wychodziłam z kas, bo kupowałam picie i zauważyłam, że w Hebe są zestawy z tym zapach seksu i biznesu i Filip to uwielbia. My tego szukałyśmy w całym Malborku z jego mamą. Było tylko to właśnie osiem w jednym, a nie było szamponu oddzielnie. No i my już myśleliśmy, że nie ma szamponu, a on mówił, że kiedyś był, ale potem już sam pomyślał, że nie istnieje, ale patrzcie, jest, normalnie to jest. To ostatnio kupował, więc nie wiem, nie będę brała chyba całego zestawu. Zobaczymy, czy jest oddzielnie szampon, a jak nie ma, to wezmę mu ten cały zestaw. Ucieszy się mega, bo on naprawdę uwielbia tą serię i właśnie szukał szamponu. Wysyłam zdjęcie do mamuśki numer dwa, czyli do mamy Filipa, bo my naprawdę szukałyśmy tego szamponu i jeszcze potem z Filipem szukaliśmy tego szamponu długo i my zwątpiliśmy, że po prostu już to wycofali, że tego nie ma, a tu proszę bardzo, Jest, czterdzieści dwa złote kosztowało jak coś. Chciałam mu coś kupić i mu kupiłam. I Dior Sauvage, słuchajcie, dostanie na Mikołajki. Tylko cicho, nie mówcie mu. I nie piszcie na live jak coś, bo on się skapnie na live, a odcinka nie obejrzy.
Przynieść ty tak dużo rzeczy potrafisz?
Tak, potrafię. I patrz jeszcze, co ja znalazłam.
O. Ojej, ale... A troszkę zadyszkę miałeś, co?
Spadaj. Patrz, co ja znalazłam. Pamiętasz, co szukaliśmy? Ten twój zapach seksu i biznesu.
No.
Jest też szampon.
A skąd ty to masz?
Kupiłam. No i istnieje szampon jednak.
No ja miałem kiedyś szampon, ale później już go nie było.
No tak, no i my też, pamiętasz, we Wrocławiu szukaliśmy?
Pokaż.
Istnieje. Fajny ci prezent kupiłam.
No.
Bez okazji.
No.
Nie wiedziałam, że on się będzie z tego cieszył, no bo naprawdę my to tak długo szukaliśmy i tego nie było, my nawet we Wrocławiu szukaliśmy. I ja wychodzę z Carrefoura i patrzę przez Hebe, że takie zestawy prezentowe stoją. Patrzę, mówię, ty, no jest i szampon i to. Jak on ogląda to teraz, patrzcie, jak takie dzidzia taka. Dzidzia ogląda, co została. No tam jest szampon i to.
No fajnie, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Słuchajcie, wiem, że teraz może być gorsza jakość, ale zapomniałam kamery, a jadę do Filipa już do Malborka, już jest w ogóle dwa dni później, bo wiecie, ja tam naprawdę głupiałam, ale słuchajcie, chciałam was poinformować, że przeszłam na dietę, nie na dietę trzustkową, tą restrykcyjną, znaczy się dla trzustki to to i tak będzie bardzo dobrze, że taka fajna dieta będzie. Przeszłam na taką dietę, żeby wiecie, zgubić parę kilogramów, tak normalnie, naturalnie i te podjadanie moje nocne, nie, żeby to zniknęło. To jest najgorsze po prostu, o Jezu, nawet nie, się tego nie, nie mogę się wysłowić. I słuchajcie, zastępuję to naprawdę. Te słodkie, jedną noc udało mi się jabłkiem, drugą noc, słuchajcie, płatkami, ale no zero cukru i tak dalej, i tak dalej, więc słuchajcie, chciałam was poinformować, że oczywiście będę dawała wam update'y, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zostawcie subskrypcję na moim kanale. I co, dziękuję wam bardzo za oglądanie, buziaki i do następnego.